Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Nikodem. A to jest... To jest... Jak żeby inaczej... The Forest. A więc rozpoczynamy grę. Nowa gra. Tryb. Świat pozbawiony wrogów. Mocniejsi wrogowie bardzo trudno przeżyć. Mocniejsi wrogowie trudniej przeżyć. Normalny sobie damy, żebyśmy nie przesadzili. Jak widać po raz pierwszy na tym kanale kamerkę widać tak od dłuższego czasu. W Minecrafcie nie chcę kamerki dawać, ale tutaj bym bardzo już tak chciał, bo jednak to większe emocje i w ogóle wszystko idzie, mam nadzieję, po myśli. <laughs> No i oczywiście standardowo zaczynamy w samolocie. Obok nas siedzi nasz Timmy. Mamy tutaj książeczkę For Timmy. To jest dziennik przeżycia. Mamy jakiś chlebek z kary. Przynajmniej to tak wygląda, jakąś rybką. Tak przynajmniej wygląda to jedzenie. No i oczywiście, jak dobrze widzimy, no i właśnie, zaczyna się nasza przygoda w The Forestie. Mamy tutaj czerwonego grzydyla, który nam syna kradnie. Oddawaj mi Timiego. Zostaw go. Niedobry kanibal. Fe. No i dobra. Jesteśmy w cholerę głodni. Nie mamy kompletnie nic. Uprowadzono nasze dziecko. I jak się tu chodzi? Normalnie się chodzi. Tylko nie rozumiem, dlaczego nie mogę wziąć... O, mogę. Jedzonko. Jedno, drugie, trzecie. Mam ograniczoną <laughs> widoczność przez kamerę, ponieważ bardzo chcę, żeby ten green screen był jednak za mną. Dobra, tutaj alko, tutaj oczywiście listę tych naszych pasażerów weźmiemy. No i gdzie tym razem się zrespiliśmy? Mam nadzieję, że blisko, blisko jakiejś yy, cywilizacji, może nie cywilizacji, halo, halo. Bardziej chciałbym, żeby to było bliżej plaży i chyba jesteśmy bardziej bliżej plaży, co bardzo mi to yy, się podoba. Czy mamy tutaj coś jeszcze? Niczego nie zapomnieliśmy. Um, wygląda na to, że wszystko mamy. Standardowo na B mamy tutaj mm, nasze statystyki, siła dwadzieścia, sprawność dwadzieścia, ok, czyli jest git, zdrowie, sytość. No okej, no tutaj zdrówko musi nam się zwiększyć. Dobrze, mm, na dzień dobry chciałbym zrobić sobie domek. Taki, taki malutki domek nad plażą, tak żebyśmy mieli... Dobra, sobie tam wrzuć tą piłkę. Tak żebyśmy mieli jakieś tam podstawowe itemy. Um, widzę, że tutaj wokół jest sporo walizek. No i od tego zacznijmy, od y, malutkiego exploringu czegokolwiek. Kolejna piłka. Z, z czegoś na pewno da się... O Jezu. Mm, na pewno tutaj się da coś zrobić. Na pewno będziemy polowali na różne zwierząt, zwierzęta, no bo nie przeżyjemy bez zbędnego prowiantu, no nie oszukujmy się. Yy, z samymi batonami człowiek nie żyje, tak? Więc musimy tutaj yy, na pewno mieć na uwadze jakiekolwiek, jakiekolwiek polowanie na, na jakichkolwiek yy, tych, yy, na jakiekolwiek zwierzęta. I co to to? Co mi tutaj przyszło? Baterie. O, to jak latarkę znajdziemy, to będą baterie. Dobra, mm, tutaj w oku... Okej, mamy tutaj jeszcze żarełko. Aha, dobra, to tutaj krzaczki jakieś są. Dobra, tu jest kamień. No i dobra. I możemy... Timmy Zajc. O, uciekł nam. Co to, walizka tutaj była? A ty się dało rozwalać? Nie, nie dało się rozwalać ich. No dobra. Chodźmy przed siebie, bo tutaj już nie mamy czego szukać. Tak mi się przynajmniej wydaje. O, tu jest jeszcze walizeczka. Tak jakbyś ją jeszcze otworzył człowieku, no to by było dobrze. No jakieś szmaty, leki, fajnie. Yy, żarło by się przydało. Więc yy, na dobrą sprawę zacznijmy sobie od jedzenia. Czegokolwiek. I chyba jesteśmy w dobrze usytuowanym miejscu, tak? U, no nie do końca, bym powiedział, ale jesteśmy przy wybrzeżu. Czyli czeka nas exploring. No niestety nie mamy tutaj mapy, by cokolwiek mm, cokolwiek tutaj urobić. No ale Jak pójdziemy gdzieś tam w głąb lasu, no to może coś tam nam się uda upolować. No na dzień dobry przydałaby się ta plaża ze względu na, na żółwie. Żółw to jest jednak y, pożyteczne zwierzę, z którego możemy mieć skorupę, jak i jedzonko. Więc trzeba znaleźć dogodne miejsce z dala od, y, od kanibali. To jest też y, jeden z priorytetów. No w bardzo nieciekawym miejscu wylądowaliśmy, się rozbiliśmy w zasadzie. Bo tu generalnie ja w The Foresta bardzo mało grałem i za bardzo nie pamiętam za bardzo nie pamiętam całej mapy. Co to, to tam jest? A to drzewa, okej, dobra. Już się pogubiłem i myślałem, że okej, dobra, coś nas zabija. Ja tylko sprawdzę, czy się wszystko nagrywa ładnie, pięknie. Nagrywa się idealnie. Mam nadzieję, że kanibale tym razem mnie nie zabiją. Byłoby bardzo, bardzo dobre, jakby mnie nie zabili. No najlepiej iść tak wzdłuż brzegu, no, brze, brzegu. Wzdłuż brzegu, ze względu na to, że może znajdziemy yy, znajdziemy tą plażę całą. Naprawdę nie za bardzo pamiętam, gdzie to było. Mam dziwne przeczucie, że to jest z drugiej z drugiej strony. Hello! Malutka. To nawet nie jest wioska, to jest po prostu osada kanibali. Dobra, super, mamy linki. Na pewno nam się przydadzą. Kanister też mamy, to kanister możemy wziąć. Mamy jakieś ubranko. Um, czy to wszystko? To wszystko jest. Timmy Zajc jest. Dobra, może tak po drodze nie będę wszystkiego niszczył, bo przyjdą tacy niemili. To jest drugi ten. Nie zauważyłem tego? O, to jest cały kompleks, halo! Wiadro z farbą, okej, dobra. Mamy rysunek.
No okej, dobra. Skoro tu mamy cały kompleks, to możemy sobie tutaj szmaty wziąć. Mm, i... O, jak miło. I już na dzień dobry bomby? Póki co jeszcze nie słyszę nikogo. Mam, odnoszę dziwne wrażenie, że może to być główna wioska, ale... Nie chcę zapeszać. O, oczywiście Louis Vuitton. Czy jak ja będę miał ten... Yy, ten, ten, ten taki... No właśnie tą farbę na sobie, czyli musiałbym się nie myć dosyć długo. Tak, to jest główna wioska. Ło. O dobra, no to nie, to na ten moment wolałbym tą wioskę jednak opuścić. Dobrze wiedzieć, że, że tu jest główna wioska już. No ale no trzeba plaży poszukać. Tam coś mamy, ale czy to plaża? To mi nie wygląda na plażę. Oczywiście też trzeba uważać, no bo rekin będzie i nas zaatakuje. Kurde, piętnaście minut odcinka, a ja znalazłem tylko wioskę smerfów? <laughs> Wioska smerfów. Kanibali oczywiście. Przyjdą zaraz kanibale i powiedzą: Iii, jak się nas nazwał? Ty plugawy mieszańcu? Tak by było. Okej. Dobra, czyli całkiem, całkiem w złą stronę poszedłem. What the f... To jest jakieś drzewo życia. Jedno z czterech chyba, nawet w The Forestie. Mamy jacht. Z tym jachtem jest taka sprawa, że do niego trzeba mieć kartę, żeby wejść tam głębiej tego jachtu. Ale możemy też popłynąć do niego. Na pewno dużo exploring będziemy robili i bardzo bym chciał na razie na dzień dobry przynajmniej taki kompleks załapać yy, malutki. Gdzieś właśnie tu nad brzegiem, żeby mieć dostęp do tych wszystkich liści, królików. No króliki raczej na, na plaży nie spotkam, ale Wszystko... Wszystko ma swój czas, nie? Mamy te rekiny całe śmieszne. I płyty główne można pozbierać. O, alkohol. Zaraz przyjdą koledzy. Powiedzą: siema Eniu. My tu przyszliśmy ciebie em, zjeść. Tu ktoś... Kaseta. Okej, czyli komuś się tu zdechło. Po prostu. Dobra, no mamy tutaj te walizki. Możemy faktycznie tutaj się zacząć budować. I zrobić sobie... Tra- O, hello żółw! No pęknij rzeź. Bardzo dobrze. Mamy pierwsze jedzonko. Czy skorupa żółwia jest nam potrzebna? Będzie nam potrzebna. A, upuść na G. Dobra. Dobra, pootwieramy jeszcze trochę skrzynek i... Skrzynek. Mm, pootwierajmy te wszystkie te walizki. No i oczywiście można wykonać nowy przedmiot. O, robi się ciemno. To nawet jest wskazane już coś nam tutaj ym, wybudować. A ty kurwa żyjesz? To niedobrze, że ty żyjesz. No dobra. Ty, mewka. Przyszła mewka i... Le, le. Odbiłem się od rekina. No co jest? Otwieraj się. Dobra, szmaty, leki. Dobra. Wybudujmy... Wybudujmy sobie malutki szałas. Yy, schronienie myśliwego. Okej, no najlepiej się takie coś sobie wybudować. Patyków mamy. Kamieni nie mamy. Ale zaraz będą kamienie. No i oczywiście drewno. Musimy się streszczać, ponieważ się robi ciemno.
A jak się, a jak się robi ciemno, no to, no to wiadomo. Przychodzą nieproszeni goście. Tacy jak... No, stamina. Oj, świetnie, już. Już się robi ciemno. Niedobrze. Superancko. No i stamina mi się kończy. To niedobrze. Trzeba szybko wybudować ten kompleks domowy. Wyrąbać jeszcze jedno drewno. Dobra. Na L się zapala latar- y, tą lampę. Znaczy tą świeczkę. Znaczy nie świeczkę, tylko zapalniczkę. O to mi, o to mi chodzi. Przesunę trochę Majka, bo coś tu kabel mi zawadza. No i oczywiście no nie mogę się umyć, no bo sprawa wygląda następująco. Musimy się uchronić przed nieproszonymi gośćmi, jakimi są... What the fuck? Co to był za dźwięk? Jakimi są kanibale. No, nie laguj mi. Forest. Dobra. Idź, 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 idź. Dobra, ile zostało? Trzy kłody. No dobra. Mm. Ja zawsze budowałem się na plaży, dlatego szukałem tak tej plaży i okej, dobra. Gdzie są pozostałe dwie kłody tu? Oczywiście nad plażą nie będę się tak stricte mm, budował, ale będziemy po prostu... Dobra, świetnie. Możemy iść spać. Rano sobie coś zjemy, na pewno jakieś żółwie przyjdą. Dobra, y, zapiszmy sobie grę. No i git. No i tutaj najlepiej by było ustawić sobie jakiś znacznik. Więc otwieramy nasze E Q.
Gdzie to jest? Tutaj jest. Znacznik z patyka. No i ustawmy sobie to obok domku. Oczywiście jak zwykle kamieni brak. Chodź tu. Super. Bardzo się cieszę, że współpracujemy, pani Mewo, ze sobą. Na pewno no, trzeba, trzeba zacząć robić różne mm, rzeczy. Dobra, i sobie ustalmy. No na fioletowo na przykład, nie? No! Nie żyjesz, Mewo. Tutaj pióro zgubiła. Mm. Poszukajmy żółwia. Oj, są nawet, nawet trzy. Nawet trzy żółwie są. To bardzo dobrze, cieszy mnie to niezmiernie. Im więcej skóry, tym lepiej. Czy skorupę potrzebujemy? A, już nie mogę. Okej, dobra. Kolejny. Im więcej żarcia, tym lepiej po prostu. Upieczemy sobie to wszystko. Zbudujemy takie prowizoryczne. Mm, prowizoryczne ten. No, jak to się zwie? Prowizoryczne. Co to za dziwnie zbugowana mewa? U, już mięsa nie mogę. Czy to znaczy, że mięsa z tego też nie mogę już udźwignąć? Z żółwia? O, dobra. To w takim razie. No i o, no, oczywiście trzeba będzie znaleźć miejsce na domek. To jest, to jest podstawa. Dobra, zbudujmy sobie palenisko. Okej, dobra, czyli jeszcze kamieni od zarąbu trzeba. Pięć kamieni. Gdzie ja tu znajdę pięć kamieni? No nie fajnie, nie ciekawie. O, auć, lag.
Kamień, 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 no. Jak, jak są potrzebne kamienie, to ich kuźwa nie ma. Dobra, weźmiemy to mięso, mam nadzieję, że mi nie zniknęło. A po co ja sobie tutaj znacznik ustawiłem? No halo. Zaktualizowano listę rzeczy do wykonania. Fajnie. Dobra, jest jeszcze to mięso? No zaraz zgnije, prawda? Dobra, to za chwilę. Tu zaraz przyjdą nieproszeni goście. Powiedzą hello. I upieczmy to mięso. Dobra. Weźmy sobie na drogę coś. Mm, dobra, gdzie te żółwie były? Tu są te żółwie. No i jedzenia mamy pod dostatkiem, cudownie. Cieszy mnie to niezmiernie. W kolejnym odcinku na pewno będziemy się już, yy, mam nadzieję, budowali. Zjedzmy sobie. Oj, ale... Ale zgałganiłem trochę. To nawet bardzo. Nie mamy wody, ale za to mamy kolkę. No to kolki się napijemy. Czyli na pewno trzeba znaleźć magnetofon, na pewno trzeba znaleźć wiele innych rzeczy. No dobra, no zostawmy tutaj na tym palenisku sobie to żarełko. No i co? I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Ym, no na pewno będziemy gdzieś tam szli sobie, żeby się pomału budować. A exploring, no to jak już będziemy ogarniali wszystko, już będę miał pobudowane. Ty, mewa. Dziękuję. Mam twój łeb. A exploring sobie ogarniemy już tam gdzieś tam w międzyczasie. Trzymajcie się ciepło. Siema.